Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj filmik na sto tysięcy. Jest nas już sto tysięcy, powiem wam szczerze, dziękuję wam bardzo. Dlatego też e, postanowiłem zrobić coś innego. Dzisiaj sobie pijemy piwko tak na luzie, zrobimy taki odcinek bez stresu, bez niczego, po prostu chill out. I ponadto jeszcze przyjdzie do mnie Magda. Chodź tu, Magda, zapraszamy.
Już?
No już. No chodź, dla widzów, no, na sto tysięcy może się pokazać, nie? A tak przy okazji przygotujemy szaszłyka. Szaszłyka takiego dobrego, coś do piwka, no a później otworzymy szampana, tak więc przygotujcie swoje szklanki, bo będę polewał. Wiecie, no dzisiaj jest taki luźny odcinek, przedstaw się ładnie. Dzień dobry, jestem Magda.
Dzień dobry, jestem Magda. <laughs>
<laughs> No, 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 nic się nie wytnie, dobra.
Nie, to się wytnie. Nie.
Mhm.
Dobra.
Dobra, koniec gadania, zaczynamy. Słuchaj, zrobimy tak, ty staniesz sobie tutaj.
No.
Ja stanę sobie tutaj. I musimy na początek zamarynować to mięso, tak? Tak więc tu mamy czosnek. Pokrój ten czosnek. Ja ci go obiorę. Bo musimy sobie zamarynować mięso. O ciul. No. <laughs> Kobieta ma siłę, ma parę, naprawdę. No. Tu masz drugi ząbek czosnku. Popatrzcie, jak wyszkoliłem Magdę. Potrafi, potrafi już naprawdę e, rozgniatać czosnek. No a ja sobie tutaj zetrę z cytryny skórkę, ale chcę tylko zetrzeć tylko tą górną warstwę. Nie chcę dojść do białego, bo biała skórka jest gorzka.
Mhm.
Dobrze ci idzie, no.
Nie.
Może coś się...
Wygryzę cię z kanału, będę ja prowadząca.
A ja będę... co? Robił kamerzysta, tak? I dźwiękowiec.
Tak.
Dobra. Dobra, mamy już skórkę z cytryny, mamy już czosnek. Czekaj, ten czosnek trzeba gdzieś tak wytrzeć. I teraz musisz po, po ciachać mi ten tymianek, nie?
Tak, no, no dobra, ja umiem.
Dobrze, umiesz, tak? Już? Dobra. I wrzucamy, wrzucamy to do miski.
Tu też?
Tak, wszystko. Czosnek, zioła.
Przepraszam.
Proszę. Skórka z cytryny.
Proszę.
No, wrzućmy to wszystko razem ładnie. Magda, pieprzymy, no. <laughs> Chodzi o to, żeby ten kurczak nabrał naprawdę dobrego...
E, e, popsułam.
No nie mów.
No popsułam.
No kurde, no co ty? Od dzisiaj przez miesiąc pracujesz za darmo, kurde. <laughs> Dobra. Co jeszcze tu? Dodaj papryki tutaj, tu jest papryka wędzona.
Mhm.
Bang, bang.
Ile?
No tyle, może być, no. I dodaj trochę oliwy z oliwek. A ja jeszcze dodam trochę suszonego oregano. Dobry szef kuchni ma przy sobie dobre zioła. Ale nie mówcie temu nikomu. No.
Mam to lać?
Lej, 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 no. To schowamy na później.
Tyle?
Mhm, tyle. I teraz mieszamy wszystko razem.
A ja co mam robić?
Popatrzcie. Powąchać.
Mm.
Jak pachnie?
Nie, w ogóle.
W ogóle nie pachnie?
<laughs> Nie.
No co ty, już więcej piwa nie dostaniesz. No popatrz, czosnek, nie czujesz? Czosnek, papryka, oregano, tymianek, nie?
Faktycznie. No, pachnie trochę.
Mhm. Popatrzcie, popatrzcie, tak wygląda. Powąchajcie, czy wy tego nie czujecie? Zostawiamy to na około trzy godziny, ale że my tyle czasu nie mamy, to zostawimy to na piętnaście minut. Teraz y, przejdźmy do szaszłyków. I będziesz kroić y, paprykę. Tylko chodzi o to, żeby to były naprawdę duże kawałki, tak? To mają być kawałki troszeczkę większe od tego. Nie baw się moim nożem. I ten. I one mają być trochę większe od tego, nie?
Mhm.
No i dobra, patrz, tutaj, tutaj masz taki, jak to się nazywa, taki cycek. I właśnie w ten cycek musisz trafić. Hop. I wtedy nie masz nic, nie masz żadnych pestek, nie masz nic.
Aha. No dobra, dobra.
Musisz wchodzić w ten cycek, nie?
Postaram się następnym razem.
No.
Tak? I na pół czy na więcej?
No. No, na pół, tylko na pół, bo my chcemy duże kawałki tego mieć. Uważaj, czemu zrzucasz?
Samo się rzuciło.
Grawitacja, tak?
Tak. Wszystko wina grawitacji.
Wszystko wina grawitacji, no.
Dobrze.
Teraz obieramy cebulę. Smacznego. <laughs> Ja ci nie pieprzę.
A ja też obieram?
Dupki obie, dupki obydwie. O, obcinamy i ściągamy skórkę.
To też.
Tak. Ściągamy i zostawiamy sobie to. To, to może już i do mycia. Bank. I później cebulkę na cztery i będziemy nadziewać tego kurczaka na szaszłyki. Tak? I czekaj, teraz drugie pół.
<laughs> Ja.
No. Dobra, koniec, koniec, koniec.
A to?
To też, no, jak chcesz, jeśli tylko chcesz.
A, weź rękę. Kciuczek.
Mysz palec, jeb.
Ups.
Cztery szaszłyki tak ciężko zrobić, no.
Czekaj. A. Trochę równo nie weszło.
No to zostaw.
A to może i mogę?
Nie, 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 bo, ale posłuchaj, ja chcę mieć duże kawałki, tak?
Ale to takie...
Mam już duże kawałki kurczaka, dlatego chcę mieć duże kawałki warzyw.
No ale takie...
Wystarczy.
Joanna, czy to takie może być?
Może być. No nie, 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 nie ma. Jej się pytasz? Kogo się masz zapytać? To ma taki być i koniec.
No, kobiety.
No ale kobieta co ma wspólnego z tym wszystkim? Z szaszłykami.
No, no ładnie wygląda.
Później powiemy co? Kamerzystka powiedziała nam zróbcie takie i wyszło takie.
Operator.
Słuchaj, dobra, musisz wyciągnąć wszystkie końcówki, te takie widzisz? O, tego nie chcemy, tych takich mm, nieładnych części, że tak powiem. My chcemy tylko te najładniejsze.
Mhm.
Nadziewasz nie w tą stronę, tak jak ja.
Trzy plasterki.
Tak.
Raz, dwa, trzy.
Dobra.
Odpada.
Potem papryka.
Trzy. Potem papryka.
Następnie kurczak.
Kurczak.
Następnie kolejne trzy plasterki tego, bang, bang. Yy, cebuli i później znowu papryka, tylko inny kolor. Jak masz już yy, pięć kawałków. Ile masz kurczaka?
Yy, karczuka czy kurczaka czy czerwona, zielona, kurczak, kurczak, cebula,
Ja, ja nagrzeję już piekarnik. Piekarnik na... Na full beam.
cebula,
Mm. Już masz? Cebula. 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 I pamiętaj, żeby po kurczaku zawsze ręce umyć, zanim dotkniesz czegoś, nie?
cebula,
I teraz znowu cebula. No, nie możesz skończyć na mięsie. Cebula. I znowu papryka. Dobra, i heja, i koniec. Koniec. Teraz sprzątamy i zostawiamy szaszłyki, niech się zamarynują. Nasze szaszłyki są już gotowe, teraz tylko nagrzejemy sobie piekarnik i wrzucimy je na patelnię grillową, gdzie będziemy je grillować. I teraz będziemy smażyć szaszłyki. Ponadto jeszcze wziąłem sobie tutaj taki, e, co to jest?
mm, papier.
Papier. Papier. I nasmaruję go olejem. I muszę sobie przeoleiwić tą patelnię? Naoleić.
Naoliwić.
No. Tak więc trochę oleju. Bang. I wrzucamy na to szaszłyki.
Au, ciepła.
Ciepła?
Ciepła.
Ma być gorąca. Jest gorąca?
A co mam dotknąć?
<laughs>
<laughs> Dawaj ją.
No. No i wrzucaj, no. Wrzucaj y, każdego. Tak, właśnie tak, w ten sposób. Bang. Następny, jedziemy. Tutaj nie ma co, co czekać, nie? Będziemy za chwilę przewracać. Następny, jeszcze jeden. Pięknie.
Nie zmieść.
Nie, no musisz zmieścić jeszcze jednego, tylko warzywnego chociaż. Przesuń dupkę. Czekaj. I teraz ładnie posol je z góry, bo one potrzebują soli, one na tą sól czekają. Biedne czekają, no. No, jeszcze sól, sól, sól. Trochę soli. No, ładnie.
To
No, możesz popieprzyć się jak chcesz.
to.
A ja dodam mojego oregano. W porządku, obróć go. Tak. Nie, nie, nie całego, tylko tyle. O, tak. I bang. Bo chcesz tylko nadać takie grillowane... No, cichutko. No kochanie, co się stało? No. I teraz wrzucamy to wszystko do piekarnika na temperaturę około sto osiemdziesiąt stopni. Znaczy nie, ile? dwieście dwadzieścia stopni. No dobra, mieszało to.
Mhm.
Na około dziesięć piętnaście minut. Będziemy w ogóle serwować te szaszłyki z pitą. <laughs> Nie z frytkami. <laughs> Dobra, i ten... <laughs> Musimy nawilżyć naszą pitę e, wcześniej. <laughs> Oliwą. Oliwą, bo pita nie może być sucha. <laughs> Tylko musi być ciepła i mokra. I <laughs> wrzucamy. Wrzucamy to pitę, pitę chleb ogólnie o chlebie. Wrzucamy do piekarnika. Na trzy minuty. Szaszłyki są gotowe. Tutaj, proszę, proszę, popatrzcie, naprawdę pachną w całym domu. A tutaj przygotowaliśmy sobie talerz. Na tym talerzu mamy sałatkę z cytryną, do tego cacyki i salsę ogórkowo. Salsę nie ogórkową, tylko to jest e, pomidorowo. Pani...
Nie!
<laughs> Pani jest... <laughs> Niech pani, pani jest zwolniona w ogóle. E, pomidorowo... Mm, paprykową. Super salsa.
I mam już to kłaść?
Nie, jeszcze nie. Na początek pita. Zmrożonego szampana do tego.
Nie.
Lejemy! Proszę bardzo! Uwaga, hot. Tak.
Tak?
Tutaj niech się szampan leje. Daj tego dużego szaszłyka tutaj tak na środek w skos.
Ja, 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 ja.
Tak. Jeszcze jednego może.
Dobra, ja to zrobię, zostaw to, odejdź.
Dobrze. Odejdź, to moja odpowiedź.
Tak?
Tak.
I jeszcze mój, jeszcze mój tu.
Dobra. No.
Uhu, jestem.
Idziemy jeść, tak? Powiem wam, że na świętowanie nie ma nic lepszego niż duży, gruby szaszłyk z ciepłą pitą. <laughs> Mhm. I sosami. Śmietanowym sosem.
Mhm.
Dziękuję bardzo, życzę smacznego. Dzisiaj gościnnie wystąpiła moja kamerzystka Magda. Hmm?
Mam teraz nie jeść?
To już nie jesz. Ten połknij. <laughs>
Jeszcze raz.
Dziękuję bardzo. Cześć, może połknę. Aha. No co? Nie chowaj się, wstań tu.
Magda, połknij i wstań.
Chodź no, mhm. Pozdrawiamy. Magda, pozdrawiaj wszystkich. Pomachaj im. Weź odłóż tego szaszłyka. Połknij. <laughs> Cześć. Mhm.
Dobra, bądźmy poważni.
Dobrze, cio. Raz, dwa, trzy.
Trzy.
Raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy.
Dziękujemy bardzo, że jesteście z nami. Jest nas już sto tysięcy. Dziękujemy jeszcze raz. I zapraszamy po więcej. Do zobaczenia.